Głęboka studzienka, głęboko kopana, a przy niej Kasieńka, jak wymalowana. Stała przy studzience, wodę nabierała. O swoim kochanku Jasieńku myślała. Żebym cię, Jasieńku, choć raz zobaczyła, to bym ja studzienki za tobą skoczyła.
Się nie da, za mała.
Bym rzuciła ten biały wianuszek, co sobie uwiła ze samych różyczek.
Na wstępie pragnę Państwu podziękować za tak liczne przybycie na nasze wspólne ogólnopolonijne dożynki zorganizowane przez Misję Polską Miłosierdzia Bożego, Klub Polonia Incorporated i Polskie Centrum imieniem Jana Pawła II. Witam serdecznie naszych honorowych gości, oficerów Wojska Polskiego z bazy MacDill w Tampa, pułkownika Jarosława z małżonką. Nie ma jego, ale mimo wszystko witamy jego serdecznie. Pana pułkownika Stanisława Nepelskiego, komandora porucznika Huberta Mróz z małżonką i dziećmi, starszego chorążego sztabowego Adama Kraszewskiego z małżonką, prezes Towarzystwa Naukowego Światowa Rada Badań nad Polonią i jednocześnie prezes Kongresu Polonijno-Amerykańskiego pan Wiesław Gołębiewski z żoną Elżbietą. Wiemy, że pan Gołębiewski jest jeszcze w Polsce, ale żona jego będzie dzisiaj reprezentować. Witam współorganizatorów dożynek na czele z księdzem doktorem Andrzejem Gorczyca, proboszczem Polskiej Misji Miłosierdzia Bożego i panią Annę Slawow, prezydent klubu Polonia Incorporated. Właśnie rozdaje smalec przy stołach. Prezesa klubu w Hudson, pana Marka Styś.
Witam gorąco panią Irenę Bogusiewicz, dyrektorkę Polskiej Szkoły w Clearwater. Panią Anetę Budziński, dyrektorkę Polskiej Szkoły w Tarpon Springs. Członków Klubu Podhalan nr 79 pod przewodnictwem prezydenta Tadeusza Cyrbus z żoną Teresą i całym klubem. Sekretarza Związku Sybiraków panią Antoninę Hubską, która właśnie wczoraj wróciła z Polski. Prezeskę klubu seniora panią Danutę Oleś, nie wiem gdzie Danusia, o jest pod ścianą. Oraz naszych wspaniałych starostów, panią Zofię Jachimiak i pana Tadeusza Świcińskiego z Polskiej Misji Miłosierdzia Bożego, panią Anetę Budziński i pana Jana Oko z klubu Polonia Incorporated. Po dwóch stronach się. Oraz panią Elżbietę Zacharek i pana Andrzeja Oczko, reprezentujących Polskie Centrum imieniem Jana Pawła II. Równie gorąco i serdecznie witam Was wszystkich, przybyłych gości i bardzo się cieszę, że zechcieliście świętować dzisiaj razem z nami. Dzielmy się wspólnie tym wspaniałym chlebem przyniesionym przez starostów i starościny dożynek. Jak mówi staropolskie przysłowie, bez chleba żyć się nie da. Życzę wszystkim wspaniałej biesiady i oddaję teraz głos Marcie.
Dziękuję serdecznie. To właśnie do Państwa mówiła pani prezes Polskiego Centrum, pani Jola Piątek. Brawo dla Joli! Ona tu prawie mieszkała przez ostatni tydzień, bo starała się zrobić, żeby było tak pięknie. I nawet męża poganiała do pracy, biedny, zamęczony. I jeszcze miała taką panią Teresę Wojtaś, która jest świetna i też dużo pracowała. A teraz, kochana Anetko, kochana Anetko, bardzo cię proszę, które dzieci na scenę, to na scenę, które na dole, już się ustawiacie cichutko. To jest najpiękniejszy punkt programu, proszę Państwa. Te dzieci nauczone są do szanowania swoich korzeni. Te dzieci są najlepsze po prostu. Najlepsze. Już zawczasu trzeba ich nagrodzić brawami.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie na tych polonijnych dożynkach. Z tej okazji nasze polskie dzieci przygotowały dla Was krótką część artystyczną. Biorą udział dzieci z polskiej szkoły w Clearwater i w Tarpon Springs. Prosimy o uwagę oraz o oklaski, ale dopiero po zakończeniu całego programu, żeby nie rozpraszać dzieci. Zapraszamy.
Zboża skolisz sprzątą.
Zboża z pól już sprzątnięte, tradycja więc każe, by to godnie uczcili wszyscy gospodarze.
Dzisiaj w Polskim Centrum świętujemy dożynki. Będą świeże chleby i pachniące szynki i plony przeróżne, co ziemia nam dała. Będzie dziś świętować Polonia cała. Dzieci z polskich szkół też dzisiaj świętują i program artystyczny zaprezentują.
Chlebek. Nawet nie wiesz, ile rąk potrzeba, aby mieć kawałek chleba. Chleb każdy człowiek musi szanować, bo przy nim trzeba się napracować. Nie wyrzucaj chleba, mój przyjacielu, bo to trud rolników wielu. Pamiętajmy o szacunku do chleba, gdyż każdemu go potrzeba.
Mało nas, mało nas do pieczenia chleba. Tylko nam, tylko nam ciebie tu potrzeba. Dużo nas, dużo nas do pieczenia chleba. Więc już nam, więc już nam ciebie tu nie trzeba. Mało nas, mało nas do pieczenia chleba. Tylko nam, tylko nam ciebie tu potrzeba. Dużo nas, dużo nas do pieczenia chleba. Więc już nam, więc już nam ciebie tu nie trzeba.
A, B, C, chleba C, leci wiedzieć mi się godzi, z czego też ten chleb się rodzi. D, E, F. Najpierw szef rolnik orze ziemię czaną i po skibę rzuca ziarno.
H, K, J. Ziarno w lot. Zakiełkuje w ziemi łonie i kłos buja na zagonie.
L i L. Gdy już cel osiągnięty gospodarza, zboże wiozą do młynarza. M, N, O. Każde źdźbło za obrotem kół kamienia w białą mąkę się zamienia.
PQS to już kres młyna piekarz mąka bierze i na zasiał wrzuca w dzieże. R, T, U i to tu przez ogromne kłada ciasto, aby chleb miały wieś i miasto. W, X, Z i chleb wnet, patrzcie, ile rąk potrzeba, aby mieć kawałek chleba.
Na tym naszym polu jeszcze lakie zboże. Będzie dosyć chleba, jeśli Bóg pomoże. Z tej złotej pszeniczki będzie mączka biała. Lubi z niej kluseczki nasza Julcia mała. A z tego jęczmienia to znów będzie kasza. Oj, lubi ją, lubi ta Zosieńka nasza. A z tego owieska obrot dla konika. Jak go sobie potkie, to dopiero bryka.
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Marysiu, mego wódeczka. Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo jestem młoda.
Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boi, bo jestem młoda.
W moim ogródecku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Marysiu, kto cię omamił? Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w moim sercu tak zakochały.
Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w jej serduszku tak zakochały.
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Marysiu, mego Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo jestem młoda.
Powiedz mi, Marysiu, czy będziesz moja? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da? Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da? W moim ogródeczku rośnie różyca, na Marysiu mego kunica. Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się konia boi, bo się konia boi, bo jestem młoda.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Prosimy dzieci o ukłon i myślę, że już niedługo będziemy wyruszać do orszaku. Jeszcze raz brawa dla dzieci.
Dzieciom, proszę Państwa, należą się wyjątkowe brawa. Nie żałujcie rąk! Co z nich wyrośnie, tak będzie dla Was potem.